Dzisiaj omówię ćwiczenie rozgrzewka podania w prostokącie. By poprowadzić to ćwiczenie, będziemy potrzebowali czterech słupków, by wyznaczyć pole gry, prostokąt o wymiarach dziesięć do piętnastu metrów na dwadzieścia do trzydziestu metrów, w zależności od wieku zawodników. Dla młodych zawodników przygotujemy mniejsze pole niż dla starszych. Potrzebne nam będą dwie piłki oraz ośmiu piłkarzy. Zawodników rozmieszczamy w sposób pokazany na rysunku. Zawodnicy z numerem jeden i dwa oddaleni od siebie w odległości od dziesięciu do piętnastu metrów i oddaleni od zawodników z numerem trzy i cztery w odległości dwudziestu do trzydziestu metrów. Dwaj zawodnicy oznaczeni literami A i B stoją pośrodku naszego prostokąta. Zawodnik z numerem jeden podaje piłkę do zawodnika A i biegnie w kierunku zawodnika numer trzy. Zawodnik A podaje piłkę do zawodnika z numerem dwa, który następnie odgrywa ją do zawodnika B i biegnie w stronę zawodnika numer cztery. Zawodnik B podaje piłkę do zawodnika numer jeden, ten bez przyjęcia podaje ją do zawodnika numer trzy, który przekazuje ją do zawodnika numer cztery. Zawodnik numer cztery biegnie w miejsce zawodnika numer dwa. Pozostali zawodnicy pięć i sześć wykonują zadanie chronologicznie do jedynki i dwójki. Zawodnicy numer jeden i pięć wracają na swoje miejsca po podaniu piłki do zawodnika numer trzy.